Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, w tym materiale i witam Was w tej jesiennej aurze. R osiem za mną, R S sześć po mojej prawej i mam informację dla osób, które w przeciągu ostatnich trzech lat miały jakąkolwiek szkodę komunikacyjną. Jeżeli ktoś wymusił Ci pierwszeństwo, porysował Ci samochód, urwał Ci lusterko, wjechał Ci w tyłek na stacjach, to na dziewięćdziesiąt dziewięć procent odszkodowanie, które zostało Ci wypłacone, jest zaniżone. dziewięćdziesiąt dziewięć procent szkód w Polsce w ogóle jest zaniżona, co oznacza, że ubezpieczyciel na przykład zamiast wypłacić Ci tysiąc złotych, które Ci wypłacił, powinien wypłacić Ci tysiąc osiemset. Zamiast pięciu tysięcy, które Ci wypłacił, powinien może Ci wypłacić siedem tysięcy złotych. Teraz dwadzieścia sekund informacji, jak możecie swoje pieniądze odzyskać. Pierwszy link w opisie, uzupełniacie banalnie prosty formularz. Kontaktuje się z Wami pracownik firmy HelpFind, przekazujecie mu dosłownie podstawową dokumentację szkody, którą w przeciągu ostatnich trzech lat mieliście. W dziewięćdziesięciu procentach przypadków taką dokumentację wszyscy macie na mailu. Pieniądze możecie mieć nawet w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin na swoim koncie. Działa to naprawdę bardzo ekspresowo, a ja mówię Wam to z doświadczenia, ponieważ trzy czy cztery lata temu ja korzystałem z takiej usługi, jak roztrzaskałem swoje Subaru. Tak jak mówię, pierwszy link w opisie, możecie zgarnąć parę stów, a może i nawet parę tysięcy złotych. Przenosimy się teraz już do Francji, no i lecimy. Odpowiadam na Wasze pytania. Witam Cię, mój kochany widzu, na tym materiale. Znajdujemy się pięćdziesiąt kilometrów od Monako, znajdujemy się w Cannes, a ostatnie dni właśnie w Monako spędziłem. Byłem tam na swego rodzaju wywiadzie. Musieliśmy sprawdzić, czy rzeczywiście to miejsce jest tak legendarne i czy opłaca się tam targać nasze samochody z Polski, aby nagrać dla Was materiał. Okazało się, że miejsce jest naprawdę świetne i nie ma sensu marnować potencjału tego miejsca na jakąś szybką, spontaniczną nagrywkę z jakimś samochodem wynajętym tutaj w wypożyczalni, więc niedługo albo przynajmniej początkiem przyszłego sezonu motoryzacyjnego spodziewajcie się, że zapakujemy fury Illegala na Lorę i zrzucimy je wszystkie w Monako i zrobimy dla Was gruby materiał. To tak w ramach spoileru. Ale moi kochani, przejdźmy do rzeczy. Ostatnie Q and A dla Was było tutaj grubo ponad rok temu. Starałem się nie wrzucać Q and A'ów, ale mam dla Was przygotowane jedenaście bardzo konkretnych pytań. To są pytania, które bardzo często pojawiają się pod moimi filmami, które bardzo często dostaję w D M-ach i w tym właśnie filmie na te jedenaście pytań zbiorczo Wam odpowiem. Ale są to tylko i wyłącznie najciekawsze pytania i bardzo ważne i kluczowe w tym Q and A jest to, że nie będę lał wody, odpowiadał tak opisowo i tak dalej, tylko powiem Wam wszystko konkretnie. Rzucę Wam konkretne kwoty, wszystko co do złotówki i rzucę Wam konkretne informacje i spoilery na temat tego, co będzie się tutaj działo na kanale i co dalej z moją przyszłością w internecie, bo to z Wami, czyli moimi widzami, łączy mnie najbardziej. Za moment przechodzimy do pierwszego pytania, a dla Was w tym momencie wlatuje intro. No i co? Przejdźmy do rzeczy i pamiętajcie, żeby oglądać do końca, bo bardzo dużo ciekawych informacji tutaj otrzymacie. O kurwa. Dobra. Intro teraz.
Chciałem zacząć nagrywać dla was odpowiedź siedząc na jacuzzi tutaj na tarasie. Włączyłem je dupą. Pytanie numero uno. Chyba znowu je włączyłem. Czy zawalczę na Fame M M A? Moi kochani, nie będziemy tutaj takich ważniejszych pytań przekładać gdzieś do środka, żeby utrzymać wasz watch time i tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy z grubej rury. Odpowiedź brzmi, uwaga, prawdopodobnie, z naciskiem na prawdopodobnie, tak. Moi kochani, nigdy nie ukrywałem, że Fame M M A musi się bardzo postarać finansowo, abym był za tym, żeby taką walkę zrealizować, żeby taką walkę podjąć. I obecnie trwają negocjacje między mną, Wojtkiem Golą, a Michałem Boxdelem, Baronem, moim serdecznym ziomalem, żeby te kwoty były takie właśnie, jak mnie satysfakcjonują. Musicie wiedzieć, że dla mnie najważniejsze od samego początku powstania tego kanału było to, żeby tutaj co tydzień był naprawdę bardzo gruby film. I to wymaga wiele dni pracy w tygodniu i Fame M M A po prostu mogłoby mi to zabrać. Zaczyna się w mojej głowie rodzić pewien plan, a chłopaki zaczynają sypać kwotami, które po prostu mnie do tego nakłaniają i które dają mi później duże możliwości rozwoju osobistego i właśnie rozwoju kanału. Więc konkretna odpowiedź na to pytanie to prawdopodobnie tak, jeżeli Fame M M A rzeczywiście dobije tą kwotę, która na sto procent mnie satysfakcjonuje. Nie zabić się, nie zabić się, nie zabić się, nie zabić się. O, chodźcie tu do łapy i pokażę wam, w jakim zajebistym miejscu się swoją drogą znajdujemy. W Cannes wynajęliśmy taki apartament, ma on chyba dwieście metrów kwadratowych, cały jest w takim stylu czarno-białym, wszędzie jest kamień. Naprawdę mega dobrze to wygląda. No i do tego wszystkiego tutaj, przed sekundą dla was nagrywałem, tu jest jacuzzi, cały ten taras i tak dalej. Tylko w takim ładnym czarno-białym stylu. Tam są chyba cztery sypialnie, tu jest jeszcze jedna sypialnia i jeszcze jedna sypialnia. No i tym oto sposobem przechodzimy do pytania numer dwa. Odłożę was sobie tutaj i se klapnę na jakimś takim czymś. Och. To pytanie na dziewięćdziesiąt procent zostało zadane dlatego, że dwa czy trzy dni temu, od momentu kiedy nagrywam dla was ten film, wyszedł film z finału Lamborghini Aventador Liberty Walk i jak zawsze przy finale większych moich projektów pojawia się taka postać jak Sergiusz Górski, czyli Nitrozyniak. I po prostu podsyłacie mi jego wypowiedzi na temat moich projektów i tak dalej, i tak dalej. Więc pytanie, co sądzę o Nitrozyniaku? Moi kochani, musicie wiedzieć, że jest dwóch Nitrozyniaków. Jeden Nitro to ten, który jest prywatnie, który jest po prostu Sergiuszem Górskim, czy jak mu tam na nazwisko, którego ja spotykam na Fame M M A, którego spotykam na koncertach, który zawsze zbija ze mną piątkę i po prostu jest w porządku ziomem. Nic do niego nie mam prywatnie, ale nie jesteśmy jakimiś tam nie wiadomo jakimi kumplami, na piwie razem nie byliśmy i tak dalej, i tak dalej. To jest ten Sergiusz Górski, którego bardziej ja znam, powiedzmy. I drugi Sergiusz Górski, czyli bardziej ten Nitro, to ten, który po prostu jest znany dziewięćdziesięciu procentom odbiorców, czyli ten na live'ach. I kurde, ciężkim jest dla mnie wypowiedzieć się, co ja myślę na jego temat, bo z jednej strony bardzo szanuję go za to, że często mówi rzeczy, które myśli, nie zważa na to, czy to poprawne politycznie i tak dalej, i tak dalej, i to jest fajne. A jeżeli chodzi o jego wypowiedzi na temat moich projektów, to musicie wiedzieć, że Sergiusz po prostu ma taki styl bycia, że on się lubi poprzypiać.
pogadać sobie jakieś tam swoje mądrości i zwyczajnie on z tego żyje na tych live'ach, które po prostu prowadzi i na filmach. I to jest cała tajemnica. Nie jest on absolutnie osobą, która mogłaby oceniać cokolwiek w motoryzacji. Nie jest osobą, która ma jakiekolwiek pojęcie na temat składania samochodów od zera, na temat tuningowania samochodów i nie jest osobą, która ma nawet pojęcie na temat prowadzenia tych samochodów zgodnie ze sztuką, z tego co się przynajmniej orientuję. Więc jakby tym, co on gada, ja się totalnie nie przejmuję, a prywatnie nic do niego nie mam. Po prostu jest Sergiuszem Górskim i to wszystko. Jego wypowiedzi na temat moich fur, spoko, że są. Każda reklama jest dobra, byle nazwisko albo nazwę projektu dobrze wymawiali. Więc nie ma żadnej dramy, Sergiusz to Sergiusz, ja to ja, moje samochody to moje samochody, a jego wypadki to jego wypadki. Za mną plaża, plażunia, plażencja w Cannes. A pytanie numer trzy, czy w Aventadorze będzie większa moc lub Twin Turbo? Odpowiadam właściwie jednogłośnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent w Aventadorze Liberty Walk Twin Turbo się nie pojawi. Ze względu na to, że przypominam, jest to unikat na skalę właściwie światową. Samochód z przebiegiem zero kilometrów został odebrany z salonu i przerobiony właśnie w pakiet Liberty Walk. Więc Twin Turbo się prawdopodobnie nie pojawi, ale mam dla was dwa spoilery. Pierwszy jest taki, że ten samochód nie będzie się poruszał tylko i wyłącznie na lawecie. Wiadomo, że nie będziemy bić takich przebiegów, że będzie jeździł z nadmorza do Zakopanego i z Zakopanego nad morze w kółko. Natomiast będzie on się normalnie poruszał po mieście i nie będziemy trzymać przebiegu zero. A drugie, że ja bardzo poważnie myślę nad czymś i się zastanawiam, jeżeli chodzi o temat Twin Turbo spod znaku byka. Natomiast nie chcę wam za dużo spoilerować, bo to jeszcze nie jest pewne na sto procent, więc nie chcę obiecywać, nie chcę, żeby wobec mnie były jakieś oczekiwania, ale tak w ramach spoileru chcę wam powiedzieć, że może coś będzie. Jedyny przyrost w Aventadorze L B mocy to ten spowodowany zmianą wydechu. Nie wiem, czy to będzie dziesięć koni, czy piętnaście, czy dwadzieścia, ale na pewno nie będzie to pięćset, tak jak byłoby w przypadku Twin Turbo. No i tyle, jeżeli chodzi o to pytanie. Pytanie numer cztery. Ile w całości kosztował Aventador Liberty Walk i ile kosztowało S trzynaście? Jeżeli chodzi o Nissana, to przejdziemy sobie w dalszej części materiału do pytań odnośnie Nissana. Jeżeli chodzi o Liberty Walka, to mam wszystko rozpisane i zaczynamy sobie od zakupu. dwa miliony dwieście pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Ja się przesunę troszeczkę w prawo, a wam wszystko będzie wyświetlać się tutaj. Body kit dwieście dwadzieścia cztery tysiące złotych. Wydech dokładnie dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Karbony od E C P S, czyli cały dodatkowy pakiet to dwieście cztery tysiące złotych. Felgi miało być trzydzieści koła, ale doszły jakieś tam dodatkowe opłaty, cła, wysyłki i finalnie mamy trzydzieści siedem tysięcy złotych. Robocizna. Przypominam, że całego Liberty Walka należało poprawić, a to wymagało naprawdę dużych nakładów pracy wielu osób i finalnie robocizna została wyceniona na sto pięćdziesiąt tysięcy Złoty. Oklejenie. Normalnie koło dychy dwunastu, ale to Liberty Walk. Trzeba było to wszystko rozebrać, a do tego wszystkiego bardzo ważne, trzeba było wziąć odpowiedzialność za swoją pracę. dwadzieścia tysięcy złotych. Suma dwa miliony dziewięćset dziewięćdziesiąt tysięcy, jedzie autobus. Ale jak dodamy do tego wszystkiego jeszcze na przykład takie pierdoły jak naklejki na opony, czy transport samochodu podczas realizacji całego projektu, to mamy trzy. Panie, trzy miliony złotych pękają. Więc odpowiedź na to pytanie, moi kochani, to trzy miliony P L N-ów. Dziękuję, pozdrawiam. Winda, ale nie standardowa winda, tylko winda dla samochodów. Cannes tutaj jest to ogromną oszczędnością miejsca. Co druga, co trzecia kamienica tutaj posiada właśnie taką windę, drzwi się otwierają i samochód zjeżdża na dół. Garaże tylko i wyłącznie podziemne, bo wszystko jest tutaj naprawdę bardzo ciasne. I jakbyśmy odpalili głowę i się na tym zastanowili, to rzeczywiście normalny zjazd do garażu to albo spirala, albo bardzo długi zjazd, a tutaj w celu oszczędności miejsca, tak jak widzicie ślady, wjeżdża samochód, zwozi auto na dół, auto sobie parkuje, winda z powrotem wyjeżdża do góry. No a propos wind, to G-Wagon się chyba do takiej windy nie mieści, a przynajmniej ten. Moi kochani, pytanie numer pięć z tym pięknym G-Wagonem za moimi plecami. Ile zarabiam na marce Illegal i czy to tylko mój projekt, czy również mam wspólnika? Moi kochani, odpowiadając w drugiej kolejności, oczywiście, że mam wspólnika. Odpowiedź na to pytanie znajduje się w praktycznie co drugim lub trzecim filmie, który dla was realizuję. Jose, Mariusz Olejnik, czyli Jose kolekcjoner, właściciel galerii figur stalowych. To jest mój wspólnik od Illegala, pokazywałem go niejednokrotnie i nigdy tego nie kryję.
Cały internet się zastanawia, czym się tata zajmuje.
<laughs> Hodowlą jedwabników. <laughs> Tego się nikt nie spodziewał.
Porozumieliśmy się wiele miesięcy przed startem projektu Illegal, porozmawialiśmy na temat tego, jak widzimy to marketingowo, ile chcemy właśnie z tego zarabiać, jakie mamy pomysły, co obydwoje do tej marki wnosimy i finalnie powstało to, co istnieje dla was teraz, czyli Illegal Night, S trzynaście, Mercedes G T R, M cztery i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest mój wspólnik, ja nigdy tego nie kryłem, markę realizujemy razem. Dodatkowo, moi kochani, ile z tego zarabiamy? Otóż odkąd marka istnieje, zrealizowała naprawdę bardzo fajny obrót, ale to, co wyszliśmy na plus, to okrągłe zero. Niejednokrotnie mówiłem, że wszystko, co marka zarobi, zostanie ponownie wydane na marketing lub rozdane wam, czyli moim widzom. Mamy to rozplanowane w taki sposób, że mamy po prostu osobne konto Illegal, jest osobna spółka i wszystkie pieniądze, które wejdą na to konto, pokrywają koszty związane z realizacją produkcji ciuchów, koszulek, bransoletek, smyczek do kluczy i wszystkiego, co dla was sprzedajemy. A oprócz tego z pieniędzy, które zostają na plus, czyli które są po prostu naszą marżą od ciuchów, realizujemy dla was takie rzeczy jak właśnie Czarnobyl, rozrzucanie na przykład pieniędzy na imprezie motoryzacyjnej dla was, czy wrzucanie, nie wiem, iPhone'ów do paczek, konsol do gier, które wrzucamy do paczek o wartości paru, parunastu tysięcy złotych czasem. Więc odpowiadając na to pytanie, nie zarobiliśmy z tego nic i bardzo prawdopodobne, że przez następne lata również nic z tego nie zarobimy. Na plus, oczywiście dla siebie, o to mi chodzi. Zarabiamy jakby tym fajnym kontentem, który robimy, to się fajnie ogląda i mamy fajną rozpoznawalność marki i może to w przyszłości będzie warte naprawdę kupę siana, ale mamy między sobą dżentelmeńską umowę, która mówi, że ani ja, ani Mariusz tej marki dla siebie prywatnie nie wyciągamy ani złotówki. Także to była pełna odpowiedź na to pytanie. No i za mną łódź. I to nie byle jaka łódź. Tutaj w Cannes jest tego naprawdę bardzo dużo. Zresztą widzicie to teraz na przebitkach, że jedna stoi właściwie koło drugiej. I to są już poważne pieniądze. Taka łódź kosztuje dużo więcej niż samochód. A jak przy kosztach samochodu jesteśmy, to kolejne pytanie to jedno z najczęściej pojawiających się pytań od momentu premiery Nissana S trzynaście The Nuke, czyli ile kosztował cały projekt. Moi kochani, na mojego Instagrama, który teraz wyświetla się wam nazwa u góry, prawdopodobnie, nie wiem, czy to będzie za dwa dni, czy za dziesięć, czy za piętnaście, ale na dziewięćdziesiąt procent wrzucę podliczenie, które będzie rozbijać każdą z części samochodu na części pierwsze i poinformuję was, z czego taka kwota się wzięła. Na chwilę obecną nie zrobiłem jeszcze takiego podliczenia, ze względu na to, że co chwilę coś dochodziło, a samochód został zbudowany praktycznie dzień lub dwa przed wyjazdem do Czarnobyla, więc zwyczajnie nie było na to czasu. Odpowiedź nie będzie dokładna co do złotówki. Nawet nie będzie dokładna co do paru tysięcy złotych, ponieważ nie wiem, czy jest to pięćset dziesięć tysięcy, czy pięćset osiemdziesiąt tysięcy. Natomiast jeżeli chodzi o kwotę, którą wyszedł cały projekt Nissana S trzynaście, to kwota przewyższająca pół miliona złotych i mam wrażenie, że jest nieco bliżej sześciuset koła. Na to wszystko składają się takie rzeczy jak na przykład to karbonowe skrzydło, jak na przykład hamulce oryginalnej firmy, a nie jakiejś tam chińskiej, jak oryginalne felgi, no i przede wszystkim robocizna, która w warsztacie, w którym ja składałem Nissana S trzynaście, nie jest niska, ale to ze względu na to, jaką Nissan po prostu reprezentuje sobą jakość. Więc odpowiedź to ponad pięćset tysięcy złotych, bliżej sześciuset, a co do złotówki rozbiję wam wszystko na moim Instagramie budda kropka siedem. Zapraszam was tam bardzo serdecznie, a my lecimy z kolejnym pytaniem. I do wody. I to by się kliknęło, nie? Zacząłem wam odpowiadać na poprzednie pytanie z taką refleksją na temat tych jachtów, ile to kosztuje i tak dalej. I sobie wpisałem, jaki pływa najbardziej w cudzysłowie d***any jacht po wodach na tej ziemi. I jacht motorowy Eclipse, wartość osiemset milionów, ale dolarów. W przeliczeniu na złote polskie nowe to jest trzy miliardy sto siedemdziesiąt trzy miliony złotych. Teraz widzicie na ekranie ten jacht. Powiem wam, że chyba nie jedna marynarka wojenna nie ma takiego jachtu rozmiarowo, nie? To mi sprało czerep. Ktoś dał ponad trzy miliardy złotych, osiemset milionów dolarów na kurwa łódkę. <laughs> To jest siano, to jest zawodnik, to jest tata, a nie jakiś podrabianiec. Grubo w chuj.
Czy Nissan nie miał być projektem dla osób ze średnimi polskimi zarobkami i nie wpaść tu do wody? Otóż, moi kochani, mylicie dwa różne Nissany. Pierwszy to ten, którego zacząłem budować świeżo po Sylwestrze, drugiego stycznia w Warszawie, The Nuke. I tu już projekt się zakończył. A drugi Nissan to zupełnie inny samochód, który został kupiony w maju czy tam czerwcu, ten biały, za trzydzieści pięć tysięcy złotych. I tutaj projekt naprawdę będzie dużo bardziej budżetowy względem tego w Warszawie i niedługo zobaczycie film z tym związany, a później może go sprzedam, a może go nie sprzedam. Mam na niego jakichś chętnych, ale jak coś, to kto pierwszy, ten lepszy. Podsumowując odpowiedź na pytanie, to dwa różne samochody i będzie zdecydowanie bardziej budżetowy. Wojtek Gola dzwonił do mnie dwa razy. Zakładam, że nagrywają chude byki i coś chcą. Zaraz się dowiemy.
O, la, la, la. Panie Budda, a się wariacie za...
Co? Ta, lecę. Mówiłem wam, że negocjują chłopaki. Odpowiedź na pierwsze pytanie przyszła w odpowiedzi na siódme pytanie. Pogadaliśmy sobie z Wojtusiem i rzeczywiście, tak jak wam mówiłem w odpowiedzi na pierwsze pytanie, chłopaki mocno negocjują, a ja cały czas nie mówię. Nie, może niedługo się czegoś dowiecie i właśnie na różowym dywanie w Cannes dogadałem kontrakt. Ale nie mówię, że tak jest na sto procent, może jest, a może nie. Pytanie numer osiem. Czy będzie możliwość przejazdu Nissanem lub Aventadorem? Może być oczywiście na prawym fotelu. I to jest pytanie, które bardzo często ja dostaję prywatnie, jak ktoś ze mną robi zdjęcie albo coś w tym stylu. I odpowiem na nie tak. Standardowo nie ma takiej możliwości, ale w mojej głowie rodzi się pomysł, który mówi tak. Pewnego dnia z listy wszystkich klientów Illegala, którzy kupili przez ostatnie na przykład trzy, cztery, pięć, sześć miesięcy, wezmę pięćdziesiąt osób i niezapowiedzianie do nich zadzwonię i zaproszę ich wszystkich na tor i będę ich woził na prawym fotelu Aventadorem Liberty Walk i Nissanem S trzynaście. Pamiętacie, że parę filmów temu stała się taka akcja, w której zadzwoniłem do gościa, który kupił dwa tygodnie temu coś na Illegalu i przyjechaliśmy do niego Aventadorem, przewieźliśmy go i tak dalej, i tak dalej.
Siema.
Budda z tej strony. Ja ze względu na to, że jesteś z nami Team Illegal, chciałbym przyjechać pod wskazany adres i przewieźć cię Aventadorem. Ja takie akcje planuję, więc kupujcie na Illegalu u nas, ze względu na to, że nie znacie dnia ani godziny, a może na przykład zadzwonię i powiem do was: siema, chciałbym do ciebie przyjechać i wręczyć ci pięćdziesiąt tysięcy złotych na wakacje. Albo siema, chciałbym, żebyś pojechał do Dubaju razem ze mną i moją ekipą. Albo siema, wpadnij do nas na tor tego i tego dnia, będę woził was, moich widzów i klientów na prawym fotelu Nissana S trzynaście. Także to jest odpowiedź na to pytanie i lecimy z kolejnym. Znajdujemy się pod jednym z najbardziej prestiżowych hoteli tutaj w Cannes. Pokój potrafi kosztować parędziesiąt tysięcy euro za noc, ten prezydencki, u samej góry. A wczoraj tutaj na dole stał sobie E trzy sześć Cabrio. Widzicie teraz tu, wrzucałem to na mojego Instagrama, więc jak widzicie wiele tam motoryzacyjnych ciekawostek Nie tylko z Polski, ale i ze świata, więc zapraszam Was tam serdecznie. Stało sobie normalnie pod najbardziej prestiżowym hotelem, a elegancko na V I P E trzy sześć w cabrio i tak dalej, i tak dalej. Dwa pytania właściwie w jednym, bo jedno właśnie o E trzydzieści sześć, czy będę je modyfikował lub ewentualnie czy jest na sprzedaż. I drugie pytanie, które również bardzo często się pojawia, to czy sprzedam swojego Nissana S trzynaście The Nuke. Jeżeli chodzi o E trzydzieści sześć, to dobrze trafiliście, moi kochani. W przyszłym sezonie, jeżeli będę jeździł w Mistrzostwach Polski, to będę jeździł innym samochodem niż E trzydzieści sześć, więc jeżeli ktoś z Was chce go kupić, to możecie mi napisać na przykład na tego maila, ale tylko osoby poważnie zainteresowane i tak dalej. Będę bardzo wdzięczny, jeżeli będą to osoby po prostu poważnie zainteresowane. Cena to sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, jest tam wzmocniony silnik względem tego, co było w zeszłym sezonie i względem tego, na którym ja kupiłem ten motor. Jeżeli chodzi o wizualny aspekt, to wygląda praktycznie identycznie. Wiadomo, że ma parę jakichś tam obcierek, bo to samochód stworzony do motorsportu, więc odpowiadając na to pytanie, nie będę go przerabiał. Jeżeli ktoś z Was chce go kupić, no to zapraszam. A jeżeli chodzi o Nissana S trzynaście, to mam parę propozycji od poważnych osób, które proponują tyle, ile za niego zapłaciłem, plus pięćdziesiąt tysięcy złotych do przodu, żeby mnie przekonać, ale Nissana S trzynaście The Nuke nie chcę na razie sprzedawać. Jeżeli kiedyś będę go chciał sprzedać, to na pewno się bardzo porządnie zastanowię nad tym, komu bym chciał go sprzedać, ze względu na to, że jest to projekt jakby mojego życia jak do tej pory, moje dziecko, więc byle komu go na pewno nie sprzedam za pięćdziesiąt tysięcy więcej. Natomiast sześć A M G, jeżeli chcecie, to zapraszam. Przed nami już ostatnie pytanko. Zostawcie suba na tym kanale, jeżeli tego nie robicie, zostawcie łapeczkę w górę. A ostatnie pytanie będzie dotyczyć Aventadora Liberty Walk i tego, w jaki sposób będzie oklejony oraz gdzie, moi kochani, zaprezentujemy Wam L B. A to będzie dla Was bardzo interesujące, jako że odpowiadając na pierwsze pytanie, samochód będzie oklejony w schemacie myśliwca, w schemacie myśliwca F szesnaście i naprawdę to zrobi olbrzymie wrażenie. Ja wiem, bo już wiem, jak wygląda ten projekt, który jakoś tam w mojej głowie się urodził. Do tego wszystkiego chcę Was poinformować, skąd taka decyzja. Otóż Lamborghini, tworząc Aventadora, bardzo mocno nawiązywał właśnie do myśliwców bojowych i tak samo Liberty Walk bardzo mocno, tworząc swój pakiet do Aventadora, nawiązywał do myśliwców. I my chcemy pociągnąć to dalej i zrobić prezentację tego samochodu koło właśnie myśliwca F szesnaście Polskich Sił Powietrznych. Zrobimy to wszystko w bazie wojskowej, a dodatkowo na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wyjedziemy tym samochodem również na górskie drogi we Włoszech. I to będzie takie combo właśnie genezy Lamborghini w postaci Włoch i w postaci tego, że ta marka się stamtąd wywodzi, oraz tego, co my zrobiliśmy, czyli założyliśmy na to pakiet L B. Kto śledzi mojego Instagrama, ten wie o tym troszeczkę przedpremierowo, jako że w jednym z opisów zdjęć wrzucałem takie informacje po prostu wcześniej. Ja nie będę z wami już przeciągał, myślę, że powoli możemy kończyć ten materiał. Skoro znajdujemy się na lotnisku, to kończy się nasza wyprawa i kończy się również ten film. Nie będę zbędnie przeciągał, tak jak mówię, zostawcie suba na tym kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby było więcej takich treści, które staramy się dla was realizować, jak właśnie na przykład The Nuke, albo na przykład właśnie Aventador czy E sześć kropka trzy A M G. Jest tego naprawdę dużo, a mogę ja to realizować dla was tylko dlatego, że wy oglądacie te treści i się tym jaracie tak samo jak ja. Wszystkiego dobrego dla was, kłaniam się tutaj, skan i piona.